Peace is either for all of us or for none of us.
Pokój jest albo dla nas wszystkich, albo dla nikogo z nas. Nawet jeśli jedna osoba w rodzinie nie jest pełna pokoju, rani to nas wszystkich.
Even if one person in a family is not peaceful, it hurts all of us. Even if one community in our nation is not in harmony, it affects the fabric of harmony for the entire nation.
Nawet jeśli jedna społeczność w naszym narodzie nie jest w harmonii, wpływa to na tkaninę harmonii całego narodu.
If one species on earth is threatened to extinction, it affects the entire web of life, for we are all interconnected.
Jeśli jeden gatunek na Ziemi jest zagrożony wyginięciem, wpływa to na całą sieć życia, ponieważ wszyscy jesteśmy ze sobą wzajemnie połączeni.
So what do you want to do to make this peace happen?
Co chcecie zrobić, aby ten pokój zapanował?
Do you join Sri Preethaji and me if we show you a way to contribute
Czy dołączycie do nas, Śri Preethaji i mnie, jeśli pokażemy wam sposób, aby przyczynić się do pokoju dla wszystkich żywych istot?
to the peace of all living beings? Sri Preethaji and I launched the Ekam World Peace Festival in the year two thousand eighteen.
Śri Preethaji i ja rozpoczęliśmy Światowy Festiwal Pokoju Ekam w dwa tysiące osiemnastym roku.
Our vision of peace is peace for all living beings, not only for humanity.
Naszą wizją pokoju na świecie jest pokój dla wszystkich żywych istot, nie tylko dla ludzkości.
To us, peace goes much beyond social activism.
Dla nas pokój wykracza daleko poza aktywizm społeczny, wykracza poza politykę i strategię.
It goes beyond politics and policies. It is an awakening, an awakening to a state of peace that must happen in every one of your hearts.
Jest to przebudzenie, przebudzenie do stanu pokoju, które musi nastąpić w każdym z waszych serc. I ten stan pokoju musi płynąć od was do członków waszej rodziny, współpracowników, przyjaciół, społeczności i wszystkich form życiowych.
And this state of peace must flow from you to your family members, co-workers, friends, community, and all life forms.
Lider organizacji, przywódca polityczny, edukator, pracownik służby zdrowia, reformator społeczny, rodzic, uczeń.
A leader of organization, a political leader, an educator, medical professional, a social reformer, a parent, a student, whoever you may be,
Kimkolwiek jesteście, możecie przyczynić się do pokoju na świecie z miejsca, w którym jesteście, stając się peacemakerami, twórcami pokoju i uczestnicząc w Światowym Festiwalu Pokoju Ekam.
you can contribute to world peace from wherever you are by becoming a peacemaker and participating in the Ekam World Peace Festival. The festival lasts for fourteen days
Festiwal będzie trwać czternaście dni, od czwartego do siedemnastego września,
from September fourth to September seventeenth, during which peacemakers across the world will be taking the Ekam World Peace Festival events to various communities, educational institutions, clubs, jails, organizations, and groups.
podczas których peacemakerzy, twórcy pokoju na całym świecie, zabiorą wydarzenia Światowego Festiwalu Pokoju Ekam do różnych społeczności, instytucji edukacyjnych, klubów, więzień, organizacji i grup.
We will be meditating on peace between nations, peace for young people, peace for Mother Earth.
Będziemy medytować nad pokojem między narodami, pokojem dla młodych ludzi, pokojem dla Matki Ziemi.
Ekam peacemakers all over the world
Peacemakerzy Ekam na całym świecie będą prowadzić medytację Soul Sync dla pokoju, w których będą utrzymywali intencję dla pokoju indywidualnego i pokoju na świecie.
will lead Peace Soul Sync meditation, where they hold an intention for individual and world peace. On the eighteenth of September, we will be celebrating the culmination of the festival as the Ekam World Peace Day.
osiemnastego września będziemy świętować kulminację festiwalu jako Światowy Dzień Pokoju Ekam.
Tego dnia Śri Preethaji i ja połączymy się z Wami na żywo z Ekam, aby przynieść Wam święte energie i błogosławieństwa Ekam.
On that day, Sri Preethaji and I will connect to you live from Ekam to bring you the sacred energies and blessings of Ekam.
Światowy Dzień Pokoju Ekam to fenomen.
Ekam World Peace Day is a phenomenon.
Miliony ludzi, miliony peacemakerów z całego świata utrzymujących punkty energii pokoju, gromadzą się razem jako rodziny, grupy i społeczności i dołączą do nas w specjalnej medytacji dla pokoju, aby wpłynąć na zbiorową świadomość ludzkości.
Millions of people, millions of peacemakers from around the world, holding peace energy points, gathering together as families, groups and communities, will join us in a special peace meditation to impact the collective consciousness of humanity. Can you imagine the power we will be generating with such a powerful collective peace meditation?
Czy możecie sobie wyobrazić moc, którą będziemy generować dzięki tak potężnej zbiorowej medytacji pokoju?
The peace energy points that are held by the peacemakers
Punkty energii pokoju utrzymywane przez peacemakerów są jak satelity połączone ze statkiem matką, którym jest Ekam.
are like satellite ships that are connected to the mothership, which is Ekam. I invite you to take part in Ekam World Peace Festival from September fourth onwards and join us as an Ekam peacemaker
Zapraszamy Was do wzięcia udziału w Światowym Festiwalu Pokoju Ekam od czwartego września i dołączenia do nas jako peacemaker, twórca pokoju Ekam, wraz ze swoimi bliskimi, swoim kręgiem dusz, aby przez godzinę medytować w Światowym Dniu Pokoju Ekam osiemnastego września i przyczynić się do światowego pokoju.
along with your soul circle to meditate on the Ekam World Peace Day on the eighteenth of September for an hour and contribute to world peace. To contribute to peace for all living beings
Przyczynianie się do pokoju dla wszystkich żywych istot jest naszą największą dharmą jako istot ludzkich.
is our greatest dharma as human beings.
Dharma oznacza obowiązek.
Dharma means duty.
Ludzkość przez długi czas była częścią problemu.
For a long time, humanity has been part of the problem. It is time we become part of the solution.
Czas, abyśmy stali się częścią rozwiązania. Dołączcie do Śri Preethaji i do mnie w tej szlachetnej misji pokoju.
Join Sri Preethaji and me in this noble